Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii widzimy takie dwie skrajne sytuacje, dwa różne odniesienia do zmartwychwstania Chrystusa. Z jednej strony widzimy kobiety, które poznały Jezusa, znaczy poznały, no one znały Jezusa oczywiście już wcześniej, ale kobiety, które go rozpoznały, to znaczy po jego zmartwychwstaniu spotkały go. No i oczywiście wielką radość to w nich wywołało, a przede wszystkim Jezus dał im plan, co mają robić dalej, co mają począć ze swoim życiem i to nie w jakimś takim znaczeniu dalekosiężnym, jakimś egzystencjalnym, ale po prostu kazał swoim uczniom pójść do Galilei, aby tam jeszcze raz wszyscy z nim mogli się spotkać. I to jest, moi drodzy, jasne zadanie, mają wyjść z Jerozolimy, pójść do Galilei. Cieszą się z tego, że Chrystus powstał z martwych. Ich, ich perspektywa na życie stała się zupełnie inna. Zaczyna rodzić się Kościół i to Kościół taki, jaki już znamy w, w tej formie, w której mamy, czyli Kościół, który jest misyjny, który idzie na cały świat. Na razie tylko wychodzi z Jerozolimy i idzie do Galilei, czyli dalej poruszamy się w obrębie w obrębie jakby no państwa Izrael, które dzisiaj znamy, wokół terenów żydowskich, ale oczywiście Jezus tam pośle ich na cały świat, aby tam głosili słowo Boże. I wszyscy, chociaż wszyscy apostołowie byli Żydami, chociaż wszyscy byli związani z tą ziemią, to wszyscy z niej też wyszli i poszli głosić Ewangelię w różne miejsca. I to, co się działo tam u nich, było dla nich już bez większego znaczenia. Nie, żeby przestali kochać swój naród, swoich bliskich, żeby stracili jakąś taką więź, świadomość tego, skąd pochodzą. No nie zostali wyrwani z korzeniami, ale ich świadomość, ich spojrzenie na świat się po prostu rozszerzyła i to bardzo. Natomiast z drugiej strony widzimy tych ludzi, którzy Jezusa na śmierć skazali. I oni również konfrontują się z prawdą o zmartwychwstaniu. I widzimy żołnierzy, którzy są świadkami zmartwychwstania, którzy to zostali przekupieni, aby świadczyć, że Chrystus został z grobu wykradziony. I popatrzmy, ci ludzie, im też została dana prawda o zmartwychwstaniu. Chociaż oczywiście Jezusa nie spotkali, faryzeusze, uczeni w piśmie, arcykapłani, nie spotkali go po jego zmartwychwstaniu, to jednak ta wieść im też została objawiona, to znaczy oni też dostali im o tym informację. Jezus tego nie taił, nie było tak, że zabronił swoim uczniom mówić o tym komukolwiek, że to można było mówić tylko w gronie zaufanych uczniów. No nie. Widzimy w czytaniu, już czytanie z Pięćdziesiątnicy oczywiście, gdzie to Piotr w sposób otwarty mówi do wszystkich, a arcykapłani jeszcze pięćdziesiąt dni wcześniej, czyli zaraz po zmartwychwstaniu, już o tym wiedzieli. I co z tą informacją robią? No moi drodzy, znów jest dana im kolejna szansa do tego, aby się nawrócić, aby spojrzeć na swoje życie i zmienić swoje zachowanie, żeby jednak uwierzyć w Jezusa, bo już dał dowody tego, że mówił prawdę, ale oni oczywiście dalej trwa, trwają w swoich grzechach, dalej rozpowszechniają kłamstwo na temat Jezusa, dalej nie chcą przyjąć faktu, że jest Synem Bożym, tak jak mówił, i co więcej, że jest Zbawicielem świata. Dalej są na tę prawdę zamknięci. I popatrzmy, moi drodzy, że to nie jest tak, że ktoś tutaj był skazany, że ktoś na początku trzy lata wcześniej poszedł za Jezusem, to on już miał jasno wytyczoną drogę, już wiedział, że będzie wybrany przez Jezusa, że pójdzie tą drogą ku zmartwychwstaniu, że spotka go potem jako zmartwychwstałego i że jego droga będzie taką prostą drogą do pełnego sukcesu i zjednoczenia się z Bogiem po śmierci, a ci, którzy trzy lata wcześniej, na początku publicznej działalności negatywnie nastawili się do Jezusa, to już byli skazani na to, że tego Jezusa nie rozpoznają. No nie, moi drodzy, nie było w ten sposób. Bo popatrzmy na takiego Judasza. Na początku przyłączył się do grona uczniów, potem spośród tego grona uczniów został wybrany na apostoła, a później zdradził Jezusa i odebrał sobie życie. Więc jego początek był bardzo dobry, miał wszelkie kompetencje do tego, żeby rzeczywiście razem ze wszystkimi uczniami cieszyć się ze zmartwychwstania Chrystusa, jednak do tego nie doszło. A inaczej spośród grona e, faryzeuszów uczonych w piśmie również widzimy postaci chociażby Kleofasa, który, który był jednym ze stronnictwa, które było generalnie przeciwko Jezusowi, a mimo to postanowił stanąć po stronie Jezusa i był jego uczniem, mimo że na początku nic na to nie wskazywało, mimo tego, że na początku, czy właśnie jak nam podaje tradycja Kleofas czy, czy Józef, oni mieli jak najbardziej takie uwarunkowania do tego, mówiąc już wprost, żeby Jezu, w Jezusa nie uwierzyć, a jak się okazuje, to oni pierwsi gdzieś tam po śmierci Jezusa postanawiają, zwłaszcza Józef z Arymatei, który oddał swój grób, który otwarcie, otwarcie poprosił o ciało Jezusa, a potajemnie tylko był uczniem, to on właśnie, który musiał być potajemnie uczniem, który bał się o swoje życie, o swoją pozycję, może o swoją rodzinę, o swoje pieniądze, swój status społeczny, On już był najodważniejszym wyznawcą, bo nikt o ciało Jezusa nie odważył się prosić, tylko właśnie on, a apostołowie nie. Więc popatrzmy, nikt z nas nie jest skazany na to, żeby konfrontując się z tą prawdą o zmartwychwstaniu Jezusa, być skazanym na to, że już jakąś decyzję podjął wcześniej. I moi drodzy, co ja mam na myśli? Może być tak, że my do tej pory wszystkie święta Zmartwychwstania Pańskiego żeśmy olewali, w sensie, że to dla nas nie było nic ważnego. I nie mam na myśli braku wiary, ale nawet zwykłą oziębłość religijną. I, i może się tak wydarzyć, że w końcu któreś te święta będą dla nas świętami przełomowymi, gdy zrozumiemy, jak ma to żywotne znaczenie dla nas, jak bardzo może to zmienić naszą rzeczywistość. I oczywiście mam świadomość, że jeżeli ktoś tych moich słów słucha e, jako rozważania do Pisma Świętego, to oczywiście nie będzie stał po tej stronie. To znaczy mam świadomość, że nie mówię do kogoś, kto, komu nieważne są święta wielkanocne, ale my, moi drodzy, dla ci, dla których święta wielkanocne są ważne, my również możemy stanąć po drugiej stronie. To znaczy, my możemy wejść w taką, w taką rolę Judasza. I nie mówię o jakiejś diametralnej zdradzie Jezusa, ale możemy po prostu stać się osobami, dla których fakt zmartwychwstania będzie zupełnie nieistotny, że był istotny do tej pory, żeśmy byli uczniami Jezusa, a z czasem możemy przestać nim być. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Że są dwie strony, dwa różne podejścia do prawdy o zmartwychwstaniu Jezusa i, i o tym, że te prawdy mogą się zmieniać, że nasze podejście do tej prawdy może się zmieniać. Dlaczego o tym mówię? Moi drodzy, ta decyzja, którą podejmujemy, gdzie stoimy i gdzie stać chcemy, czy chcemy zmienić miejsce, ona zupełnie wpły- bardzo wpływa, całkowicie przemienia nasze życie przyszłe, które nas czeka. I nie mam na myśli życia po śmierci, chociaż też, yy, oczywiście, ale to, co się wydarzy później, bo popatrzmy, tego już nam uczy, uczą wydarzenia historyczne z początku Kościoła. Kościół, Kościół rozszedł się po całym świecie, opuścił Ziemię Świętą, żył w różnych miejscach, wszędzie była głoszona Ewangelia, a co stało się z Żydami, z uczonymi w piśmie zwłaszcza, którzy pozostali na miejscu. Z czasem wywołali powstanie przeciwko Rzymowi i zostali doszczętnie zniszczeni.
Taki był ich los, taki los zapowiedział też Chrystus, że, że to ich właśnie czeka i to się stało. I moi drodzy, oczywiście nie mamy co patrzeć na to, że nie wiem, Bóg się na nas zemści, bo się nie zemści za to, że, że w Niego nie wierzymy. Póki żyjemy, Bóg się na nas nie mści. Zresztą po śmierci też się na nas nie mści, tylko my odbieramy konsekwencje naszych wyborów. Ale nawet jeżeli nasza sytuacja zewnętrzna się nie zmieni, czyli mamy swoją pracę, miejsce zamieszkania, rodzinę, to jeżeli ten fakt zmartwychwstania przyjmujemy do serca, jeżeli to staje się coś dla nas, czymś dla nas ważnym, to wówczas zmienia się nasza interpretacja rzeczywistości. I nie musimy opuszczać miasta, w którym mieszkamy, nie musimy iść na cały świat, żeby głosić Ewangelię, ale nasz stosunek się zmienia, nasze życie wewnętrzne się zmienia, pojawia się w nas ta sama radość, która towarzyszyła niewiastom, które dowiedziały się, że Chrystus zmartwychwstał. No i teraz mamy wybór, czy chcę być gnuśnym człowiekiem, który <laughs> będzie knuł, udawał, przekupywał, będzie zawistny, zazdrosny o swoją pozycję społeczną, będzie oszukiwał, nie będzie żył w prawdzie, czy chcę być osobą, która ma jasny cel w swoim życiu i która cieszy się z tego, co się dzieje wokół niego. To, to moi drodzy, jest wybór tego rodzaju, wybór, który bardzo wpływa na nasze życie, który nie jest tylko wyborem, czy będę zachowywał dziesięć przykazań, czy nie będę zachowywał. To, moi drodzy, w ogóle nie to. To wybór tego, jak my chcemy żyć, jak my chcemy funkcjonować, czy chcemy się cieszyć, czy chcemy mieć radość, która, która nigdy nie gaśnie, która trwa w nas nawet mimo trudnych okoliczności życia, że po prostu entuzjazm nas nigdy nie gaśnie. Przy czym odczuwamy emocje smutku jak najbardziej, to wszystko nam towarzyszy, nie przestajemy być ludźmi, nie stajemy się jakimiś pozytywnymi świrami, takimi, którzy tam, nie wiem, udają, że wszystko jest fajnie, nawet jak nie jest, ale po prostu mamy w sobie tę radość z tego, że Chrystus zmartwychwstał, że jest Bogiem, że żyje w nas, że się o nas troszczy, a oprócz tego przeżywamy dalej też nasze ludzkie życie ze wszystkimi słabościami, ale mamy ten niegasnący żar w sobie, albo go nie mamy. Jeżeli to rozważanie Wam się spodobało, to zapraszam Was na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się najlepiej do szerzenia dobrej nowiny w internecie.